Przez tydzień czy dwa nie było odcinka. Ale o co chodzi? Co? Czemu nie było odcinka? Otóż dlatego, że nie miałem czasu. I teraz, od teraz odcinki będą się pojawiały co tydzień w niedzielę. Albo w sumie nawet nie w niedzielę, bo w soboty i niedzielę odcinki będą się pojawiały w każdy weekend, bo niestety okazało się, że w y, tygodniu nie mam czasu na nagrywki. Ale spokojnie, spokojnie, przez ferie świąteczne, które już są, <laughs> X D, i przez wakacje i następne ferie zimowe, wszystko się zmieni i filmy będą się pojawiały codziennie, ale tak jak już yy, yy, zacznie się już po feriach, po świętach, to nie będę miał czasu, bo wiecie, praca, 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 praca. Dobra, ale bez zbędnego przedłużania wracamy do B S, czyli naszego ul- naszej ulubionej gry. Poland Warsaw in nineteen forty-four. A, wy powróciliście. What? Dwóch nowych zadymiarzy, epicki i mityczny. Epicki to Bea i mityczny to Max. Już tutaj mam siedemdziesiąt osiem procent, więc uff, zaraz będzie to bardzo dobrze zaktualizowane. A mi się to aktualizowało jakieś pięć dziesięć sekund. pięć dziesięć sekund jakoś. Niecałą minutę. pięć godzin później. Fuck. Lampa mi spadła X D. A tak w ogóle to jeszcze zostały dwa dni do świąt, bo już we wtorek są święta. A patrzcie, już jest piętnasta w niedzielę. Puh, już jest piętnasta w niedzielę. To tak szybko mi minęła ta niedziela, to jeszcze szybciej mi minie ten poniedziałek. Ja już chcę te święta, już chcę mi- mieć ten. Ale siódmego już do szkoły niestety. Ostatni rok naj, najlepiej. Wypadam siódma klasa. W końcu.
Jest piętnasta trzy. Napiszcie w komentarzach, która była, jak e, zacząłem aktualizować w Brawl Stars. Tam w prawym górnym rogu wyświetlała się godzina. O matko jedyna, matko. Co, co, co się stanęło? Fajnie. Karl na statku. Colt przebrany za kapitana. Jak, jak, nie, Karl jest kapitanem. Colt jest jakimś piratem i Poco też jest piratem jakimś z miotłą. Wow, nowe wydarzenie. Co się stało? Fajnie. Co jest? Klub. Mój klub, czat klubu. No, typ otwarty. Za darmo w sklepie mamy. Co jest? Tutaj. O matko jedyna. Tu jeszcze dwa tikeciki. Fuck. Nie, nie mam. Nie mogę za zakupić <laughs> rzadkiego zadymiarza. Matko jedyna. Zadymiarze. Mam siedem na trzydzieści dwa. Zobaczmy tych nowych. Bea tu jest. Max tu jest. I to wszystko. Bea i Max. O, Pikachu. Stary, dawaj. Mój kod drużyny. O matko jedyna. Jak ja tu dawno nie byłem. Biorę starcie solo. O Jezus. Dopiero dzisiaj dowiedziałem się, że była jakaś aktualizacja w Brawl Stars. Ale to się pozmieniało. Akurat to już się nie zmieniło. To wszystko walka jest fajna, taka, taka jak była. Zobaczcie takie nie. Bo ja takiego mindfucka miałem nawet, patrzcie, co ja mam fanów. Zapomniałem, że nagrywam na YouTube. Fuck. Takiego mindfucka miałem. No, co ja nie wiem.
Nineteen, fourteen, four. Companies Poland, Warsaw. Nineteen, sixteen, fourteen, fuck. <laughs> Fourteen, four. Dobra, idziemy dalej. Mamy gwiezdny żetonik za rangę. U, ale jak tu szybko... Matko jedyna, ja... Ja nie wiem. Mamy jeszcze dziewięćdziesiąt osiem pucharków do Jessie. Ja to Coltowi, bo Colta lubię akurat. Matko jedyna. Zobaczmy. Dalej tak samo. Skrzynia. Dynamike. Bo. Pike. Pierwsza mega skrzynia na pięć tysięcy, to nic się nie zmieniło, osiem bitowiec. M Z. I tysiąc czterysta pięćdziesiąt pucharków znowu, tak? Ale i to. Koledze. Steven. Kociakowski był online godzinkę temu. O matko jedyna. Ale T P S się pozmieniało. Do następnego filmu, który będzie, postaram się już dzisiaj. Cześć.